Witam kolegów hodowców z takich ciekawych gołąbków. Tu są młode, ale ich tu nie powinno być. Tu jest moja babcia z 11 roku. O, u Morusana od karmienia młodych. Rok była u hodowcy, no niestety nie chciała się tam sparować, czy jajek znieść, nie wiem jak to tam było. U mnie ona wychowała z 5 lęgów. Mówię, samiczka 11 rocznik. Ruda. No to jest też z niej dużo super gołębi. Oko tu jest wybitne, nie wiem, czy uda się pokazać. Pokaż oko. Pokażesz oko czy nie? O, teraz się pokazało, jakie tu jest oko. Także samica jest wybitna. O, takie ma oczko. To jest samiczka z wybitnej gołębi. Tak jak wspomniałem, ona już raz była sprzedana u hodowcy, ale tam nie niosła jajek. U mnie zniosła w tym roku bez problemu, wszystko zalęgnięte. Kolega pytał o tą samicę, czy może ją dostać. No taki problem, że ona na obcym miejscu nie chciała jajek nieść, więc jest, tak wygląda, ma młode. Kolejne niesie jajka, ale u mnie, więc jak kolega ją będzie chciał, to na zasadzie, że może ją wziąć razem ze samczykiem, ale jakby no bez sensu. Mówię tutaj, że nie wiem czemu ona tam jajek nie niosła na obcym miejscu. I no i nie chciałbym zaś powtórki, także jakby dostanie samego samczyka, kto ją weźmie, samczyka dostanie, a samiczka ona będzie gratis do samca po prostu. I tyle, bo nie chcę znowu się bawić w wysyłki, odsyłanie, więc samicę dokładam gratis do samca. Kto weźmie samczyka, to samiczka zostanie dołożona gratis, także te stare babcie, jak ktoś będzie chciał, to po prostu wyślę razem z samcami i można za nimi dzwonić 513 812 854. Tutaj na prośbę kolegi nagrywam ten filmik, także wrzucę takie krótkie. Pozdrawiam, dobry lot.